Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do 46. odcinka z serii Dead by Daylight. Zagramy sobie dzisiaj z Krecikiem, Szwagrusem oraz z Żubrem. Jak widzicie, jest nowy event, KRWAWY Księżyc. Macie tutaj opis całego wydarzenia. Jako cała społeczność to zbieramy sobie tutaj punkty. I aktualnie jesteśmy na takim poziomie. Jak cała społeczność zbierze te 7 milionów, to za każdy mecz będziemy zyskali 100% więcej punktów krwi. Za 20 milionów 150% i za 35 milionów 200% więcej za każdy mecz. Także całkiem spoko. Szczegóły macie tutaj. Tutaj macie całą kolekcję, którą można zebrać. I w sklepie pojawiły się takie oto skiny. Tak więc zaczynajmy.
Albo Krucze oko.
Dobra, dwie koperty.
O.
Wrak Nostromo.
Wy wiecie, że Wrak Nostromo to jest mapka tego? Ksenomorfa?
Ksenomorfa, dokładnie tak. Także witam podczas eventu KRWAWY Księżyc, w
Nie. To jest Legion.
którym można zdobyć bardzo dużo punktów krwi. I teraz tak.
Aha.
O kurde.
Ten Legion się świeci w ciemności, wytyfy. Czemu ludzie grają Legionką?
I teraz tak. Dobra, bo mnie goni. I teraz tak. Macie sobie ten taki właśnie event, nie? KRWAWY Księżyc. I teraz co my podczas tego eventu możemy zrobić? Pokażę wam, ale to po ucieczce. Mordulcowi.
No gonicie cały czas.
Ale ty masz rękaw.
Siup!
Ale ty masz włosy pod pachą tą KPS-em, fuj.
Siup!
No, wiem.
Weź ty się ogól.
Lubię te włosy.
Dobra, zostawiła mnie i to na dobre. Ja się mogę na spokojnie uleczyć. I teraz wam pokażę, o co chodzi w tym całym evencie, który trwa od 18 marca? Tak, do 31. I tak, mamy tutaj koagulanty. I teraz tak, odkładamy sobie je.
I już wam pokazuję. Mamy takie właśnie roślinki, takie tutaj. I te roślinki tworzą taki okrąg, jak tu możecie zauważyć. Tutaj jest taki czerwony okrąg. I w tym okręgu tutaj to jest o 50% mniejsze wydawanie dźwięków, kiedy jesteśmy ranni, oraz o 50% szybciej zmniejsza nam tutaj właśnie znikanie krwi. I teraz tak. Ej, uciekasz mi? Dlaczego mi uciekasz? Wyleczę cię i teraz tak. Jak mamy tego koagulanta, to możemy sobie z niego darmową kaskę wytrzepać. Już wam pokazuję jak.
Czemu ty mi pół godziny leczysz?
No bo nie mam żadnych perków pod leczenie. I teraz tak. Mamy sobie tego koagulanta całego. Podchodzimy do niego, zbieramy go. Za niego dostajemy już tutaj jakiś debiut 1000 i teraz jak go tutaj, o, znowu, kurde. Dostaliśmy za niego dodatkowe 500 punktów właśnie. I teraz tak, że każdy zrobiony gen, nieważne jak długo go robimy, możemy go nawet dotknąć, ale że go naprawimy, dostaniemy 3000 punktów krwi. Także to jest bardzo dużo. Za samo dotknięcie gena, ale go
Chodź na bok. Chodź tu.
Nie uciekaj!
zrobienie.
No chodź tu do tyłu.
Stój! No ale im szybciej cię wyleczę, tym lepiej, no.
Chodź tu.
Oczywiście nikt mnie tutaj nie zdejmie. Trzeba się samemu zdejmować, oczywiście.
No, jak Wenta będzie trollował na odcinku, to...
No nie, szwagrus leci.
Ej, dobra, ja idę go ściągnąć. Czy ty idziesz?
Ale tak słabo, kurde, jest jeden gen zrobiony. Za długo tłumaczyłem, a za mało skupiłem się na gierce. Dobra, nie zostawił.
No, bo mnie gonił.
I teraz patrzcie. Jesteśmy na samym końcówce tego gena. I kończymy go. I mamy 3000.
Co ten żuber robi?
Ładnie. I lecimy, szukamy kolejnego gena gdzieś. Tutaj zaraz z boku jest. To go naprawimy. O, przy okazji totem. Warto robić tutaj właśnie wszystko, co jest po kolei, a co nam daje punkty krwi. Bo naprawdę podczas tego eventu naprawdę bardzo dużo tych punktów możemy zebrać. Także wszystko, co nam tutaj wokół nas jest, a za co możemy zdobyć punkty, najlepiej robić je. To on tu przyjdzie. Także od razu uciekamy. Szafki raczej nie sprawdzi.
I go zdejmiesz? Wenta.
No czekaj, bo on tu gdzieś jest. On tu mnie szuka.
No szwagier, stój!
Okej. Dobra, idę go zdjąć. Chociaż on tu jest. Goni mnie!
Dobra, chodź, idziemy go zdjąć. No dobra, to wylecz mnie.
Aha.
No to nieładnie. Wszyscy mamy po dwa wiszonka, teraz już wszyscy padamy. Jak muchy po kolei.
Claire, trzymaj.
No.
Nie pozwól temu
Za mną przez pół mapy biegał.
szpikulcowi się wbić w twoją głowę.
Kurwa ma.
Ja ginę.
O! Idzie po mnie Krecik? Dobrze widzę? Tak.
Dobra, szybko.
Ostatnie dwa geny zostały, Krecik. Trzeba to zrobić.
Nie, nie zrobimy tego.
Ja ginę. O.
Zrobimy to. Powiem tak, on ma barbę. <laughs>
Nie ma.
Rób gena. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Pobawmy się. Dobra, uciekam w drugą stronę. Róbcie gena, róbcie gena, okej. Ona goni cały czas za mną. Cały czas, kurde, zblokowałem się. No i po mnie.
Kurwa, blisko.
No i obserwujmy wasze zmagania. Tutaj jest oto tą jakże agresywną legionicą. Ale masz fajną mapkę, szwagier. Czerwona taka.
A dziękuję. Dziękuję, starałem się.
To już koniec szwagra.
Kończ geja, kret. I uciekaj.
Ucieka od tego gena jak najdalej.
O kurde, oszukała mnie.
Koniec. Dobra, Krecik.
Kończ geja do końca.
Nie no, punkty.
Daj do końca geja. Będziesz mógł bramę otworzyć ewentualnie.
O! Sprawdzi szafkę.
Uciekaj!
No kurde, aby nie sprawdziło ogólnie.
A wiesz, że jak klikniesz shift i spację, to wyskoczysz z szafki, nie?
Ja kliknąłem, ale się nie zadziałało, wiesz.
Krecik nie za perki, po co ci ten koń? On jest useless.
No wiem, zauważyłem, wiesz.
No, 50 tysięcy za gierkę.
Dobrze, przez ciebie.
Wow, RPD.
O nie, to kogoś poniosło za mocno. I pielęgniarka też?
No, ale to było dawno, dawno temu. Dobra, mamy wschodnie skrzydło i kurde lecimy.
O, akurat trzech do geja. A i on uciekł, nie? On poszedł zbierać koagulanty.
No. To jest ten nowy wykręt.
Nowy wykręt. Dobra, protokół piwnica.
To se idźcie do piwnicy, tu trzeba zbierać punkty za zrobienie generatorów. Ej!
Krecik. Ty jesteś oszalały.
Krecik.
<laughs>
Krecik troll.
On to specjalnie zrobił.
No, on robi...
Nie ma punktów darmowych.
Krecik to on tak troluje pod odcinek, nie? To jest troll odcinkowy.
No na pewno.
On idzie do was.
O, Krecik zbiera ten... On jest kontenciarz, nie? Krecik to kontenciarz.
Wszystko pod content.
Dobra, po mnie idzie. Dobra, nie trafił mnie, ale uciekam. Pyk.
Czemu ty rozwiewasz go, Krecik?
Muszę, bo mnie denerwuje jego morda.
Nie rozwiewaj go, po co?
On jest koło środka. Już nie.
Państwa środka?
Do końca, do końca.
O niech lecę.
Do końca, do końca. Do końca, do końca, do końca, do końca, do końca, do końca.
Co?
Dobrze.
Kurde!
Dobrze, Krecik.
A,
Na środku jeden gen jest zrobiony, nie?
nie!
Co nie? Tak.
A, nie.
Tak.
Kupiłem wam 3 sekundy czasu. Macie 2 geny zrobione.
Kurde. Prosto po mnie on idzie.
No, wraca, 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 wraca.
No nic.
Dobra.
Nie, on tu z nim biegnie.
Ja pierniczę.
No stój.
Dobra, trzeba gena robić szybko.
Kurde, ma mnie. Tepa się gdzieś.
Szwagier, jak tam? Ściągniesz go?
Dobra, jest koło mnie. Dobra, poszedł.
Szwagier się zdejmie czy nie?
A nie! Jest koło mnie! Nie wiem, gdzie jest szwagier nawet. On pewnie gdzieś w szafce kampi, bo go nie widzę.
To nieźle.
Idzie?
To nieźle wtedy, że gramy w trzech.
No, gramy w trzech. Niestety.
Aha, szybko.
Nie zdejmuj się, ty debilu, no ja pierdolę, ty jesteś idiotą.
Zdejmuj go.
No na chuj ty się zdejmujesz.
Nie trafił mnie.
Może akurat by mi się udało.
No, może ja bym cię kurwa zdjął.
O, szybko. Ciągaj go.
Dobra.
O.
Ale nie. Gdzie jest szwagier?
No właśnie, co ty? A szwagier w ogóle nie gra, on ten. To się wyciszył przecież.
Co on robi?
To fajna, krwawa.
Dobra.
Aha, w szafie był, on był w szafie gdzieś.
Eksplozja.
No, no tam daleko on był.
Zdejmujesz Krecika?
Tak.
Dobra.
Dasz radę? Wyleczyć? Szybko?
Nie, on tu już się tepnął.
O kurna.
Dobra, ten.
Chodź tu.
Dobra, on poszedł na...
O
O.
Kurwa, był u góry, no.
ja! Ja nawet nie widziałem, nawet go nie zauważyłem. Ściągnij tego a, ja w ogóle zdechłem. No dobra.
On prosto idzie teraz po... Aha.
No, ściągnij szwagra, żeby on był przynętą.
No i chuj.
Dobra, on... Dobra, wiesza.
Ma barbę.
Wiesza, wiesza, wiesza. Także on teraz będzie na ciebie polował.
Nie ściągaj tego szwagra, on zginie.
No widzę właśnie.
Ojoj!
Jest, kurwa.
A kurna, miałeś to.
Ja pierdzielę, co ja zacząłem.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!